Tak samo jak Pan Jezus został wzbudzony z martwych z łona ziemi, czyli jakby nowonarodzony, trzeciego dnia, tak też w jakiś cudowny sposób to stanie się z Kościołem. Pan Jezus zakończył poprzez ukrzyżowanie oraz powstanie z martwych do chwały swoje działanie tutaj ziemskie, ale jak pamiętamy, zmartwychwstał, wszedł do chwały po tej trzydniowej przerwie ciemności. I podobnie tak będzie z Kościołem. Kościół na końcu odniesie zwycięstwo, lecz najpierw przy końcu świata przejdzie przed straszliwą godzinę prześladowania i ciemności. Kościół wejdzie w okres wielkiego ściemnienia, zaciemnienia, ale nie ulegnie totalnie zagładzie. Zostanie podniesiony mocą Bożą z martwych. Kościół musi przejść na końcu godzinę próby, oczyszczenia, ostatecznego zweryfikowania. Każdy z nas, z tych fałszywych wiernych i zostanie podniesiony z martwych do chwały. Mówi też o tym Apokalipsa, dlatego na przykład nie znosił jej Marcin Luter, pisał o niej w ten sposób. Moim zdaniem Apokalipsa nie nosi na sobie piętna charakteru apostolskiego ani prorockiego. Każdy może ukształtować swój sąd o tej księdze. Jeśli chodzi o mnie, to czuję do niej wstręt. No nie dziwię mu się. Jest to dla mnie wystarczający powód, by ją odrzucić. Skasował ją. A przecież w niej, w Apokalipsie, widzimy wyjątkowe narodzenie, mające związek z tym, co przed chwilą mówiłem. Tu znowu jest nie tylko niewiasta i jej syn, i jej potomstwa. To ważny obraz na czasy ostatnie. Znamy świetnie z liturgii tenże dwunasty rozdział Apokalipsy. Teolodzy widzą w tym i Kościół, i samego Syna Bożego, ale również niewiastę Kościół, który rodzi swoje dzieci dla Boga, i niewiastę Maryję, która daje ludzkie życie Synowi Boga. Pamiętacie ten tekst, że potem wielki znak ukazał się na niebie i niewiasta jest obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami, to słońce nie jest zaciemnione, ten księżyc nie jest krwawy tutaj i na jej głowie wieniec gwiazd dwunastu. Jest brzemienna. Dlaczego brzemienna? I woła, cierpiąc bóle i męki rodzenia. To są bóle porodowe, które teraz przeżywa też Kościół. To również bóle porodowe Maryi, która rodzi w Duchu Świętym grzeszników nawróconych do życia w Jezusie. Ból staje się coraz trudniejszy i coraz boleśniejszy, aż w końcu dziecko się rodzi. Czyż nie widzieliście to na niektórych figurach Maryi, te krwawe łzy bólu tego porodu? Przypomnę tylko jedno zjawisko, bo jest tego dość dużo, nawet w Polsce.
Figurka Madonny Salve Regina z Civitavecchia, nieduża, mierząca czterdzieści dwa centymetry. czterdzieści dwa miesiące to mniej więcej tyle, ile trzy i pół roku. Ta niewielka figurka z Civitavecchia płakała krwawymi łzami. Pierwsze łzy pojawiły się drugiego października w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Zauważyła je pierwsza niespełnie, niespełna pięcioletnia dziewczynka. Czy to zbieg okoliczności? czterdzieści dwa centymetry, czterdzieści dwa miesiące, trzy i pół roku, czas, czasy i połowa czasu. Jest to bolesny poród potomstwa niewiasty, potomstwa nawróconych do życia w jej sercu jak Syn Boga. I czytajmy dalej od wiersza trzeciego z Apokalipsy. Jeszcze inny znak ukazał się na niebie. Wielki smok, jest napisany, napisane barwy ognia. Zwróćcie na to uwagę, nie jest ogniem, bo ogniem jest sam Bóg, Duch Święty jest ogniem, on jest barwy ognia. Co to znaczy? Że on udaje Pana Boga, ale nie jest Bogiem. Że on tylko kopiuje Pana Boga, ale udaje, że jest ogniem, ale nie jest ogniem. Mający siedem głów i dziesięć rogów, na głowach siedem diademów i ogon jego zmiata trzecią część gwiazd nieba. U Izajasza możecie przeczytać, że ogon to jest fałszywy prorok, ale powiem tak bardzo wulgarnie, wiecie co to znaczy? No cóż zwierzęta mogą nosić pod ogonem? To jest rozpusta po prostu. Z powodu rozpusty, z powodu nieczystości jedna trzecia potomstwa Abrahama, bo gwiazdy to jest potomstwo Abrahama, leci wprost na łeb, na szyję, prosto do piekła. I on ma władzę. Jaką władzę? Przez fałszywego proroka, bo tak jest o ogonie napisane u Izajasza, ale też władzę przez co? Przez niszczenie ludzi, przede wszystkim atakując ich nieczystością. Jedna trzecia. Jedna trzecia gwiazd, jedna trzecia ludzi, którzy są potomstwem Abrahama. No i dalej Apokalipsa ciągnie, że e, kiedy ten smok stanął przed mającą rodzić niewiastą, ażeby skoro porodzi pożreć jej dziecię, to ona porodziła syna mężczyzny, nic się tutaj nie dzieje, i który wszystkie narody będzie pasł rózgą żelazną. Co to znaczy rózgą żelazną? Żeby skruszyć twarde, skamieniałe serca, trzeba użyć twardego narzędzia. Jak bardzo człowiek jest stwardniały, że trzeba użyć aż żelaznego pręta, żeby doprowadzić go do skruchy. Jak bardzo jesteśmy skamieniali w środku. I zostało porwane jej dzieci do Boga i Jego tronu, i niewiasta wtedy ucieka na pustynię, gdzie miejsce ma przygotowane przez Boga, i tam ją żywiono. I znowu spotykamy się z tym dziwnym przedziałem czasu. tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni to jest dokładnie trzy i pół roku, czterdzieści dwa miesiące, albo czas, czasy i połowa czasu.
Pustynia jest tu schronieniem dla niewiasty. W najgłębszym znaczeniu chodzi o schronienie w tym, czego ludzie się najbardziej boją. Wiecie, czego ludzie się najbardziej boją? Samotności. No, boją się adorować, bo się czują samotni. Boją się modlić, bo się czują samotni. Boją się przyjść do kościoła, bo się czują samotni, więc uciekają we wszystko, żeby tylko się nie czuć takimi, jakimi są. Wszyscy czujemy się samotni. Co to znaczy? Trzeba się przez to przecisnąć. Ta samotność to jest sygnał, że potrzebujemy obecności. Ale nie obecności drugiej samotności, czyli drugiego człowieka, bo to niewiele zmieni, tylko obecności, czyli samego Boga. I Biblia mówi w Apokalipsie, że w tym momencie, kiedy ta niewiasta schodzi na pustynię i tam w tej samotności na pustyni jest karmiona przez Boga, a jest ona symbolem nie tylko Maryi, ale też Kościoła, następuje walka. Walka między Michałem Archaniołem i między smokiem i demonami. No i zostaje strącony ten smok, który zwie się diabeł i szatan, który zwodzi całą ziemię. I wtedy Jan słyszy donośny głos mówiący w niebie: no teraz już wreszcie nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Bo wszyscy zwyciężyli dzięki krwi świadectwa. I co? Na samym końcu tego fragmentu jest napisane, kiedy smok ujrzał, że został strącony, że ma przetrącone, że tak powiem, skrzydła, że przegrał, począł ścigać niewiastę, która porodziła mężczyznę. Zaczyna ścigać Kościół, zaczyna ścigać Maryję. Zwróćcie na to uwagę, którzy kapłani albo którzy ludzie najbardziej są wyśmiewani, deptani, prześladowani. Ci, którzy <laughs> mają wspólnego coś z różańcem, z Maryją, z Kościołem, od razu jest atak wszystkich. Nikt nie atakuje innych religii, tylko tą maryjną religię. I dano niewieście dwa skrzydła orła wielkiego, by na pustynię leciała na swoje miejsce, gdzie jest żywiona i znowu co się pojawia? Przez czas, czasy i połowę czasu, czyli znowu czterdzieści dwa miesiące, trzy i pół roku. Co to wszystko nam daje do myślenia? Przypomnijcie sobie, bracia i siostry, króla Heroda. Próbował zabić też dziecko, które narodziło się też z niewiasty, tak żeby mógł tylko sam pozostać przy władzy. Nie udało mu się. Kobieta z dzieckiem, z jednym mężczyzną uciekła jego y, siepaczom, pościgowi, który wysłał. Dziecko zostało w sposób nadprzyrodzony chronione. Niewiasta z Józefem, Maryja z Józefem zbiegła gdzie? Do Egiptu, czyli na pustynię egipską. Tam była żywiona, być może byli tam trzy i pół roku. A Herod kazał wtedy zabić wszystkich chłopców do drugiego roku życia.
Antychryst ma też żądzę potęgi jak Herod. On wie, że władza zostanie przekazana w ręce syna niewiasty, że to jest kwestia czasu. Ma żądzę potęgi. On wie, że dopóki rodzą się dzieci, Bóg wydłuża czas opieki. Dlatego w co jest uderzenie? W rodzenie dzieci. Wąż podejmuje walkę z resztą jej potomstwa. Z potomstwem niewiasty, czyli Kościoła również, z potomstwem Kościoła, bo matką Kościoła, tak się nazywa Maryja, ale też sam Kościół utożsamia się z Maryją. A najbardziej denerwują szatana kto? Potomstwo Maryi, czyli ci, którzy jej się oddają. Świadomie i dobrowolnie zaprzedają duszę i ciało Maryi, jak inni zaprzedają duszę i ciało szatanowi. Co się stało z tymi chłopcami w Betlejem, których wymordował Herod? To nas uczy o tym, co się stanie w czasie wielkiego ucisku. Kto morduje dzieci? Kto na to pozwala? Kto przymyka oko? Na to jest Herodem i ma ducha Antychrysta. Ma ducha Heroda, demona lęku. Wierzę, że to widzicie duchem. Antychryst powtórzy to samo, co uczynił Herod. Dzieciątko rodzi się z niewiasty, lecz nie udaje mu się zniszczyć dziecka, syna. Podejmuje więc walkę z resztą jej potomstwa. Co to znaczy walka z resztą potomstwa niewiasty? Z dziećmi, przede wszystkim na pierwszym froncie w ogóle z dziećmi. Przez to, przez aborcję, przez antykoncepcję, żeby nie rodziły się dzieci. Dlaczego? Bo wtedy czas się zwęża. Przez ograniczenie w ogóle możliwości rodzenia dzieci, przez niszczenie potomstwa Kościoła w drugim biegu, bo to jest też potomstwo niewiasty, tylko w szerszym znaczeniu symbolicznym. Tu niewiasta to już nie jest każda kobieta, która rodzi dziecko, tylko w ogóle Kościół. I wreszcie w trzecim rzucie Antychryst nie może znieść potomstwo niewiasty, czyli wszystkich tych, bez względu na to, czy kobiety, czy mężczyzny, którzy oddają się Matce Maryi, tak jak Syn Boży jej się oddał. Dlaczego? Bo to jest doskonałe naśladowanie Chrystusa. W Kościele katolickim nie chodzi o to, żeby stworzyć sobie jakąś boginię. Chodzi o to, żeby naśladować Chrystusa, a On zaczął od czego? Oddał się najpierw Matce.
I każdy katolik, chrześcijanin zaczyna od tego, od czego? Oddać się Matce. Dlatego sprytny szatan uderzył w to. Uderzył w Maryję, uderzył w kult Matki Bożej, dlatego, bo wie, że wtedy, kiedy ona jest wykluczona, to każdy chrześcijanin, który nie zaczyna od tego momentu, od którego zaczął Syn Boży, tego chrześcijaństwo jest iluzją. Jest tylko wiarą, gdybaniem, no przekonaniem, nic więcej, umysłem. Ale fakt się nie dokonuje. I zobaczcie te trzy fronty, na które uderza Antychryst. Najpierw uderza w dzieci, żeby żadna kobieta nie rodziła dzieci. I teraz jest taka presja, nie można mieć dzieci. Dzieci to jest kłopot. Dzieci, najlepiej antykoncepcja, aborcja, wykluczyć dzieci, in vitro, wszystko porąbane w tym wszystkim. Nie? To jest pierwsze działanie złego ducha. Po drugie, uderzyć w potomstwo niewiasty, czyli w tych wszystkich, którzy wiernie strzegą Kościoła katolickiego, jego nauczania. A po trzecie, we wszystkich tych, którzy tak jak Syn Boży oddają się Maryi.